Jest tu nawet dobra żarówka. Wpis zrobiony, Arnoldzik 74, 23. To jest mistrzostwo. Wchodzimy do góry. Widok na wyspę. Cześć. Dzisiaj ani rowerowo, ani motorowodnie. Jedziemy samochodem na Półwysep Potrzymiech odnośnie pewnego domu, który jest opuszczony, gdzie zamierzam się wybrać w najbliższym czasie, ale chcę zobaczyć po prostu, dokąd można ewentualnie dojechać, jak wygląda stan drogi, czy jest to teren dostępny, czy są jakieś utrudnienia. Jest to gdzieś odległość w linii prostej stosunkowo niewielka, bo pewno z 12 km, ale niestety musimy objechać odnogę drugą Gopła, tą zachodnią, i od strony Ostrówka dostać się na Półwysep Potrzymiech.
Polski. Staramy się też pomagać, być adwokatami na arenie międzynarodowej.
Biblioteka Narodowa w Warszawie przygotowała także wyjątkową wystawę. Jej tytuł to Polskie wsparcie dla ukraińskich instytucji.
No, we wsi Włostowo skręciliśmy na miejscowość Kościeszki. Jest tam teraz dość dobrze utrzymana droga. Kiedyś to tu było gorzej, nie wszystko jeszcze było zaasfaltowane, a teraz są asfalty i to <laughs> pierwszej klasy. Na rowerowe wycieczki w sam raz. No i takie tu przyjemne dróżki są. Droga położona jest niedaleko linii brzegowej Gopła, od nogi zachodniej i teren parku Nadgoplańskiego Parku Tysiąclecia. I oczywiście teren Natura 2000. Miejscowość Rzeszynek.
Na lewo znajduje się zabytkowy spichlerz z XVIII wieku. Właśnie widoczny spichlerz. Może kiedyś do niego przyjedziemy. A tymczasem jedziemy dalej. Wyjeżdżamy z miejscowości Rzeszynek. Kolejna miejscowość Lubstówek, gdzie będziemy skręcać w lewo w kierunku miejscowości Borowa i następnie kierować się do przeprawy promowej w miejscowości Ostrówek. I teraz w lewo w kierunku miejscowości Ostrówek. Trzeba będzie objechać jeszcze tą odnogę goplańską. I skręcamy w lewo i wjeżdżamy na półwysep. W prawo do miejscowości Łuszczewo. My jedziemy w lewo. Wolne, wolne. I kierunek Ostrówek i następnie Rysiówka. No i po prawej widoczne jezioro Gopło. Odnoga wschodnia, gdzie miałem okazję w dniu wczorajszym i przedwczorajszym pływać. I zabytkowa aleja lipowa prowadząca do przeprawy promowej. Jednak my nie będziemy się przeprawiać, tylko skręcimy w lewo w kierunku Rysiówki. I jedziemy. Początkowo jest asfalt, który się niebawem skończy.
No i koniec asfaltu, dalej już tylko szuter i polna droga. Zobaczymy, na ile przejezdna. Do pewnego momentu na pewno będzie bezproblemowa, ale później może być już troszeczkę gorzej. Niemniej chyba będzie możliwość przejazdu. Z uwagi, że za tym moim miejscem docelowym są również łąki. Jakiś dojazd też tam musi być. A jak nie, to się kawałek przejdziemy. Proszę, Górki Popowskie i miejsce mojego noclegu. Podczas burzy, która przechodziła tutaj w nocy z piątku na sobotę. Mniej więcej w tamtym miejscu, gdzie te drzewa, miałem przyjemność nocować. To jest też wieża widokowa, jak będziemy wracać, to może na nią się wdrapiemy. Proszę bardzo. O, ktoś strzelał do tablicy. A my jedziemy dalej, tam już będzie ostatnie gospodarstwo, zdaje się. Ale my jeszcze musimy jechać kawałek dalej. O, dróżkę mamy już taką. Tu przed nami jeszcze jest tak zwana Rysiówka, czyli ostoja Nadgoplańskiego Parku Tysiąclecia, w której nieraz miałem okazję być. I tu jest wieża widokowa. A my pojedziemy kawałek dalej. To jest już ostatni praktycznie budynek czynny, bo kolejny już jest ten właśnie opuszczony, który chcemy dzisiaj zobaczyć. Przynajmniej zobaczyć, czy jest do niego dostęp. Proszę, to jest właśnie Rysiówka. Bardzo klimatyczne miejsce na Półwyspie Potrzymiech. Zobaczymy, jak dalej. Tu jest jeszcze linia. Nie wiem, to chyba jest telefon, bo prąd jest chyba już odcięty. No i taka oto przeszkoda na drodze. Już myślałem, że będzie trzeba zawrócić, tudzież iść dalej pieszo, a jest tu taki improwizowany objazd. No jak widać, są tu łąki, więc od czasu do czasu jakiś sprzęt rolniczy tędy jeździ. Tędy prowadziła również droga do niegdysiejszej przeprawy promowej w miejscowości Lachmirowice. Pamiętam ten prom, który jeszcze funkcjonował w latach 80. Tędy właśnie prowadziła droga do tej przeprawy na tej odnodze wschodniej. Był to bardzo <laughs> spory skrót z tamtej strony, nie trzeba było objeżdżać całej tej odnogi.
Tylko teraz już po tej drodze pewno nie ma śladu, ona skręcała tutaj w lewo. Ale doskonale ją pamiętam. Zobaczymy, czy po tej drodze w ogóle coś zostało. Coś tu jest. Tu właśnie była droga prowadząca do przeprawy promowej. Już tam <laughs> raczej byśmy nie przejechali. A nasz domek tam jest. Nie wiem, na ile ta droga będzie tu przejezdna. No próbujemy. Może tu być nieciekawie. No i dotarliśmy dalej. Nie będę próbował już jechać. Dom jest tuż, tuż. Autko zostawiamy tutaj. Tam jeszcze prowadzi droga. Tylko że tam już po prostu chyba już nie ma sensu jechać, bo tam już nic nie ma. No i taka spokojna okolica. <laughs> Fajnie sobie tu było kiedyś mieszkać. Pierwszy raz tu jestem, przyznam. No idziemy zobaczyć, co nas tutaj może spotkać. Jest dom. Zawsze mnie to miejsce intrygowało. Takie było tajemnicze. Byłem tu lat kilka temu. No to stał jakiś tu samochód i ktoś jeszcze tu mieszkał. Myślałem, że prąd jest odcięty, ale linia jeszcze nadal prowadzi. Z tego, co się dowiedziałem, budynek jest wyłączony już z użytkowania. Czyli na pewno już nigdy nikt w tym miejscu, w tym budynku akurat się nie zadomowi. Niemniej miejsce ciekawe. Pozabijane dechami. Nie wiadomo, czy tam będzie można się dostać do środka. Ktoś próbował. Ktoś przynajmniej próbował. Jakaś droga prowadzi, także chyba nie uda się nam dostać do środka, nie będziemy przecież wyważać drzwi. No przyznam, urocze miejsce. Jest jakaś droga, pola uprawne są. Obejdziemy naokoło i zobaczymy, na ile... A, tu ktoś ma ule.
A ja bym się do uli jednak nie zbliżał. Proszę. Nie, nie będziemy się zbliżać, bo no mam z pszczołami takie różne przygody. Zresztą nie tylko z pszczołami, więc wolę ich unikać. No jest tu nawet dobra żarówka. No niestety budynek jest niedostępny. No szkoda, chociaż zajrzał, a nie chcę tu próbować czegokolwiek niszczyć, bo to nie o to chodzi. No nie będziemy demolować. Ale dobrze, że mam taką informację. Czyli urbex tylko zewnętrzny tak zwany, jeżeli coś takiego istnieje. Nie chcę też po tych chaszczach chodzić tam. Niemniej obejdziemy jeszcze ten budynek. Czyli zabezpieczony. Jednak komuś nie do końca się to podobało, że ktoś tutaj to miejsce systematycznie odwiedza, choćby z uwagi na ukrytą tam skrzynkę tak zwanego kesza gry terenowej, polegającej na odnajdywaniu właśnie takich ukrytych skarbów. Z tego co wiem, jest ukryty na strychu. Ostrzeżenia, że jakieś gniazdo os prawdopodobnie tam jest. No i tyle. Przynajmniej tajemnica domu odkryta. Co prawda nie zobaczyliśmy wnętrza i nie wiem, czy zobaczymy. Niemniej jestem w tym miejscu pierwszy raz i to też jest jakieś ciekawe doświadczenie kolejne. Po prostu tak daleko jeszcze nie byłem. Można by było się pokusić i iść jeszcze w tamtym kierunku. Maksymalnie, tam pewno jeszcze ze 100 metrów dalibyśmy radę. No tylko po prostu łąki. Nic ciekawego poza tym aspektem, że pierwszy raz. To zawsze jest też ciekawe. I wracamy. Jest też pora nie bardzo. Może faktycznie jesienną porą, tudzież bezśnieżną zimą więcej będzie można tutaj zobaczyć, z uwagi, że tego zielska nie będzie aż tyle.
No, jesteśmy w drodze powrotnej. Jak widać, piękny, urokliwy teren, częściowo zagospodarowany, ale też w części zostawiony zupełnie naturze. Jest jeszcze jedna droga na brzeg odnogi zachodniej. Niemniej, żeby nie psuć zabawy z przyszłego rowerowego urbexu, pozwoliłem sobie tam nie zaglądać. Z tego co wiem, też jest tam parę obiektów opuszczonych. Może tam coś ciekawego się znajdzie. Tymczasem zatrzymaliśmy się przy wieży widokowej nad brzegiem wschodniej odnogi jeziora Gopła, w miejscu, gdzie, jak już wspomniałem, miałem okazję nocować przedwczoraj. Proszę, a tu ktoś sobie strzelał, ale to nie wiadomo z czego. Duży kaliber. To idziemy. To wygląda faktycznie. Ale to ktoś chyba niespełna rozumu. Mam nadzieję, że to nie myśliwi, no. Chyba tacy to nie są, chociaż wszystko możliwe. Dobrze, że ubrałem długie spodnie. Dobra, to wchodzimy do góry. Tu co nie wszystkie szczeble, czyli schódki tak zwane są. Żebym tu teraz nie spadł. Byłem tu już raz kiedyś na tej wieży parę lat temu. Chyba się nie zarwie. Oj. Nie jest to bezpieczne do końca. Proszę. A tutaj, no gdzieś dosłownie tutaj kawałek nocowałem w trzcinie. Wieża była widoczna przez te zarośla. Dosłownie w tym miejscu. I przeżyłem dwie konkretne burze. Widok na wyspę nieopodal miejscowości Popowo, tak zwane Górki Popowskie. Fajne miejsce dla obserwacji, kontemplacji, szelest liści, szum trzcin. Coś niesamowitego.
A tak przy okazji jest tu ukryty cache, którego spróbuję odnaleźć. Wchodzimy do góry, bo według informacji znajduje się na górze. Nie ma co prawda spoilera, ale zobaczymy, może gdzieś się znajdzie. Takie charakterystyczne miejsca. Nie wiem, czy to jest cache magnetyczny, nie pisało. Gdzieś może być ukryty. Przeważnie wykorzystuje się do tego celu jakieś miejsca przy tych tablicach, ale nie widzę. O, i proszę, jest trochę zakurzony. Tak to wygląda. Reaktywacja OP01K, Górki Poposkie T20. Coś tu jest wpisane. Proszę. Druga strona, czyli całkiem niedawno. Ale kwiat to już znamy z mostu wojskowego. Proszę, wpis zrobiony. Arnoldzik 74, 23 czerwca 2024. Kesza oczywiście zostawiamy w tym samym miejscu, z którego go pobraliśmy. Zakręcamy i chowamy go w tym samym miejscu. Czyli tu był. O, i niech to mu będzie dobrze. Jest tu jeszcze więcej, ale nie zależy mi aż tak na tym, żeby je wszystkie odnaleźć. Będzie co robić w przyszłości. No i tu jest ukryty kolejny cache. Podpowiedź do rysiówki. No to teraz patrzymy, czy tu coś jest. Nic nie widać, ale proszę. Ciekawostka, to się rusza. Spójrzcie. <laughs> To jest mistrzostwo. Takie coś uwielbiam. Proszę bardzo. Jest keszyk. Idziemy wpisać. Wpisane.
Idziemy jeszcze zobaczyć na pomost. Jest to miejsce cumowania jednostek. Bywało, że i tu rusałka cumowała i stąd na pieszo można było dojść do Rysiówki, którą mijaliśmy po drodze. No, więc taki pomost i dwa pale wbite. Proszę. Jak tu jest fajnie. No, dzisiaj też wieje. Ale cieplutko jest teraz już. Dobra, to wracamy. To z urbexu wyszło nam keszobranie. Na to wychodzi. Dwa kesze przypadkowe. Nie nastawiłem się na zbieranie keszy. To proszę. Urbex zewnętrzny i kesze sztuk dwa. Niestety nie dysponuję większą ilością czasu, więc musimy się już pomału ewakuować. A niemniej taki przerywnik weekendowy wskazany. No, przede mną jakiś kolarz, gravelowiec. Wszędzie wiedzie. Kiedyś ktoś powiedział, że gravelem się wszędzie wiedzie. A mu drugi odpowiedział, że se traktor kup. Oczywiście, też ma urok swój rowerowanie bezdrożami, ale niekoniecznie to musi być gravel, chociaż jest to pewną alternatywą dla szosowców, bo charakterystyka roweru jest bardzo podobna. No, już wracamy. Pojedziemy tą samą drogą, bo prom, z tego co wiem, ma chyba przerwę. Nie wiem dokładnie w jakich godzinach, ale chyba coś tak właśnie koło południa. Jest troszeczkę bliżej, jednak z przeprawą pewno wyszłoby na to samo. Że wrócimy tą samą drogą, objeżdżając zachodnią odnogę Gopła. A kolarz ucieka. Ma z wiatrem to idzie 30 na godzinę na szerokich oponach i na takiej drodze jest w miarę komfortowo.
W drodze powrotnej wracamy do Kruszwicy. Także do zobaczenia następnym razem podczas kolejnych wypraw, być może podobnych, może zupełnie innych, rowerowych, wodnych, ale też i takich jak dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.